A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomy Krolika, to jest Ogniem Mieczem dwa, kampania szwedzka. Ostatnio praktycznie udało nam się zniszczyć Kurlandię, niestety uciekły trzy jednostki z pola bitwy, uciekły do miasta, my zaatakowaliśmy miasto, odpalił się skrypt garnizonowy i wszystko poszło w pizdu. Co gorsza, Kurlandia ma tutaj drugą operacyjną armię, która tylko czeka, żeby gdzieś nam tutaj podejść na plecy i, i zrobić masakrację. Jeszcze, jeszcze gorsze rzeczy się dzieją i otóż idzie armia litewska, tutaj jest druga armia litewska. Dyneburg jest zagrożony, więc co możemy zrobić?
Let me strike, my lord.
Pomyślałem sobie, że możemy jedną armię stąd wycofać. Ta armia jest...
Name thy enemy, lord.
to jest dobra armia, ona może sobie poradzić z tą armią. Nie wiem, czy poradzi sobie z dwiema tymi armiami, najwyżej będziemy cofać. Um, ale tą jedną armię z Karolem Gustawem możemy sobie y, cofnąć tutaj.
Command.
Um, powiedzmy tak, chcę przerwać oblężenie tą armią, prosimy ją tutaj.
Approaching, my lord.
E, tutaj nie ma praktycznie armat, nie ma tutaj praktycznie nic do strzelania, nawet jest tylko jeden oddział jazdy jeszcze nadwątlony. Co możemy zrobić? Um, tutaj mamy muszkieterów.
Order.
Mamy trzy oddziały muszkieterów, które przesyłałem do tych dwóch e, fortec, bo się obawiałem inwazji rosyjskiej.
Command me.
No oni stoją na granicy, nie wiem co zrobią, nie wiem, poczekamy, na razie tutaj garnizony będę trzymał, ale te trzy oddziały...
Yes.
Znaczy mam mówię tylko jeden?
Your Majesty. Yes.
Aha, bo może ten dosyłałem, dobrze, faktycznie ten dosyłałem, więc mm, dwa oddziały idą tutaj.
Orders. Move out.
Już mamy, już, już tu coś jest lepiej, jeżeli chodzi o strzelanie.
Bringing our troops together.
Zaraz tutaj również coś doślemy.
Name thy enemy, lord.
Mógłbym nawet połączyć te oddziały. Hmm, czy warto to łączyć? No połączę, połączę, zaryzykuję, połączyłem. Doślemy posiłki w postaci tych jednostek.
Orders. Yes.
Cokolwiek się da, posyłam na front.
Onward. Building army.
Wszystko, co się da, idzie na front.
Command me.
Um, więcej pikinierów, chyba że jeszcze stąd bym zabrał jakiś garnizon.
Javel. Orders.
Weźmy, nie to, nie to, nie to, misklik, przepraszam. Chciałbym połączyć tą armię, tak jest, chciałem was zabrać.
Yes. My lord.
Właściwie stąd możemy zabrać jednostki, to by było niegłupie.
Bringing our troops together. Move out.
O, i ta armia, gdyby tu jeszcze były jakieś działa i trochę więcej jazdy, bo jest tylko jeden oddział, nie, dwa oddziały, no tego jednego liczę, to jeden, to byłoby nawet przyjemnie.
Combining forces, my lord.
Myślę, że możemy walczyć z Litwinami yy, i możemy skończyć turę.
I will only address you in battle.
To się utrzyma sześć tur, Kołobrzeg padnie w tej turze, więc doskonale.
Let me strike, my lord.
Tu zaraz będziemy mieć kolejną operacyjną armię, więc nie jest tak źle, nie jest tak źle. Yy, więc skończmy turę i ktoś nam umarł. Ktoś nam umarł, ktoś szedł z armią tam na Litwę i nam umarł. Cholera jasna, kto to był? Mm. Nie, to nie był król. A nie wiem, kto jest właściwie moim następcą. Tak, widzę, że armia jest bez generała. No szkoda, szkoda. Generał by był przydatny do armii, nie ukrywam. Dobra, teraz modlimy się, żeby Rosja nas nie zaatakowała. To by było straszne. Dobra, wycofują się, idą gdzieś na północ. Nie wiem, gdzie oni chodzą. E, widzę, że jakaś armia się na północy jeszcze zbuntowała koło Rygi. E, więc nie jest zbyt dobrze.
Oho, wyszli z miasta. Dobrze, dobrze, to jest szansa. Wyszli z miasta. Co oni mają? No mają <laughs> zajebiste jednostki, mają zajebiste jednostki. E, oczywiście ze skryptu garnizonowego. Nie wiem, może to ugramy, może nie. Oni nie mają armat, nie mają kawalerii. No, znaczy mają jeden oddział, ale go zaraz rozdupczymy. Mm, oczywiście walczymy na polu bitwy. I to bardzo dobrze, bo oni nie podesłali drugo, drugiej armii, czyli ma-, mamy szansę, mamy szansę. Tylko jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. E, czy będziemy mieli jakoś ładnie do ustawienia się, no bo jeżeli oni wychodzą z miasta, to nie mamy tej fazy rozstawiania. Od razu przechodzimy na, mm, rozpoczynamy bitwę, więc trzeba e, bardzo szybko zareagować. No i musimy mieć szczęście, żeby dobrze się ustawić, bo jeżeli będziemy mieć jakąś podgórkę, no to już armaty nie wykorzystamy tak, jakbyśmy chcieli. Okej, od razu pauza. Mm, widzę płaski teren, bardzo płaściutki. Dobrze, dobrze. E, gdzie są moje armaty? Moje armaty są tutaj. Mm, nie, nie będę ich przestawiał, niech one stoją tutaj, gdzie stoją. Macie wolny ostrzał. E, chciałem zrobić tak. E, cholera jasna, nie lubię tej fazy, bo to od razu trzeba się napierdzielać, że tak powiem. Generała oczywiście dajemy na tyły. Hmm, czy to jest jakaś piechota? Tak, tu mamy piechotę. Komputer dziwnie nas ustawił. Spokojnie, naprawimy to. Piechota idzie tutaj, może bardziej rozciągnięci, bo oni mają bardzo dużo strzeleckiej piechoty. Od razu do przodu. E, to, Boże, co to za oddział dwudziestu czterech żołnierzy. Ale dobrze, dobrze. dwudziestu czterech nadal może walczyć, więcej niż zero, więc jest dobrze. Was również ustawimy. Mm, teraz tak, jazdę. Chciałbym na razie... On miał jeden oddział jazdy. Dobrze, zaryzykuję i ustawię całą swoją jazdę z tej strony. Mhm. Może ten jeden oddział właśnie tak profilaktycznie na lewą flankę, na wszelki wypadek, jakby coś miało się zdarzyć. A on miał dużo tych akebuzerów, tych strzelców, więc również będziemy mogli to wykorzystać. Może już otrzymajmy grę. A nasi pikinierzy, których jest niewielu, również niech idą na e, swoje pozycje wyjściowe. Okej, doskonale. I was również chciałem tutaj ustawić. Doskonale, wszyscy się przestawiają. Czy wy możecie w nich strzelać? To strzelajcie, na co wy czekacie? Mam nadzieję, że nie będzie szarżował. Okej. A nie jestem też chyba w zasięgu, jeżeli chodzi o te balisty z miasta, te wieże przeklęte. Dobra, widzę, że już możemy strzelać. Czy oni będą wychodzić, więc może coś tutaj ładnego wpadnie, jakieś ładne pigułki. Ci nie są... Nie, ci też mogliby strzelać. Czemu nie strzelają? O, halo, panowie? Czemu wy nie strzelacie? Czy wy macie jakieś problemy? Natury wewnętrznej, czy co? Strzelać tam. Że muszę wam wszystko palcem pokazywać? Strzelać. Strzelać ile wlezie. Dobrze, czy moi się ludzie już ustawili jakoś? No jako tako stoimy, może tych bardziej bym rozstawił, bo ich tak ustawiłem na szybciocha. Okej, tych może bardziej bliżej, żeby zabezpieczali te działa. Ciebie również możemy w sumie bliżej postawić. Masz nie uciekać, użyj swojej zdolności. Może można ją spamić ile się chce. Doskonale. Nie mam co na razie szarżować kawalerią, żeby tutaj pojedyncze jednostki wyciągać, bo mówię, no te, te balisty z miasta są okropne, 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 nie ma nawet spróbować. Szkoda, że tu nie sięgasz, ale tu już widzę, że ładnie strzelasz.
O, ładnie podskakują. No pięknie w to zgrupowanie strzelamy, pięknie, naprawdę pięknie, jestem zadowolony. Dobra, na razie możemy przyspieszyć, bo on i tak się będzie ustawiał. Oho, widzę, że ruszył, widzę, że ruszył, doskonale. Mhm. E, swoją drogą... Okej, pauza, bo widzę, że kawaleria ruszyła, musimy zmienić cel dla naszych armat. Dobrze, widzę, że kawaleria ruszyła, ona raczej nie dojedzie za daleko. Okej, co my mamy na flance? Mamy pikinierów. Dobrze, dobrze, jak pikinierzy to pikinierzy. Chodźmy tutaj sobie kawalerią podjedziemy. Okej, myślę, że ta kawaleria nie podjedzie, a jednak podjeżdża, jednak podjeżdża, no bo tutaj oni szarżują, nie wiem, gdzieś tutaj szarżują, więc chodźmy bliżej tymi naszymi pikinierami pięknymi. Mam nadzieję, że oni jakoś tutaj się poradzą sobie z tą sytuacją, cholera jasna. Wystrzelili akurat i... Złamani, dobrze, złamani, złamani, doskonale. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. E, czy wy znów rzuciliście działa? Nie, wracać i brać te działa, brać te działa i strzelać. O Jezus, strzelać tam w środek, pięknie w ten środek macie pikować. Was może poproszę bliżej tutaj, może mi się do czegoś przydacie. Wy będziecie w tamtych strzelać. Boże, czemu wy tak umieracie? E, strzelajcie tam w środek. E, te działa również poproszę tam w środek, niech strzelają. Pikinierzy niech się ustawiają. Dobrze, my musimy utrzymać linię, oni będą podchodzić, oni muszą wyjść z miasta, skoro nas zaatakowali. Mm. O Jezus, czy ty mnie szarżujesz naprawdę? Czy ty chcesz się we mnie wbić? Co ty sobie myślisz? Okej, tą jazdę mogę jakoś skrzętnie wykorzystać. Zaraz coś tutaj pokombinujemy. Bo to są wszystko muszkieterzy. Jakby się tak bił fajnie, halo, halo, to może być niegłupie. To może być niegłupie, taka szarża jazdy od boku. Jeszcze lepiej od pleców. Bo to będzie dobrze, to będzie dobre, tylko musimy uważać na tych pikinierów, a to może być naprawdę owocne, jak się tutaj wbijemy im na plecki pięknie. Strzelajcie tam w środek. Okej, ciebie tutaj. Doskonale. Tylko że na plecach są pikinierzy, ale powinniśmy dać radę. Chyba ten oddział się wbił, tak, ten oddział się wbił. Możemy go już wycofać do tyłu. Tak połowicznie. O Boże, on panikuje, bardzo szybko spanikował. Gdzieś, gdzieś musiał się dostać pod ostrzał. Mm, Okej, co to jest? To są pikinierzy. Czy, aha, to są również muszkieterzy. No dobrze, no dobrze, na razie trzymam linię, doskonale. Nasze armaty prują. Ile dałbym za kolumbryny tutaj? Okej, wbiliśmy się. Możemy się cofnąć teraz. Teraz ten drugi oddział się wbije. Okej. Chociaż bo ja wiem, czy to jest takie skuteczne. Oni nie, nie, ich morale są dość duże, bo u nich walczy ten książę przeklęty, który... E, Boże, nie, to, to był zły pomysł. Wracać, wracać na pozycje wyjściowe. To był zły pomysł. Musimy ich po prostu tak wystrzelać. To jest najlepsze, co możemy obecnie zrobić. Po prostu ich wystrzelać. Mhm, tak. Będziemy ich po prostu w ich, w nich strzelać ile wlezie. Czy wszyscy są, mają coś do roboty? Tak, wszyscy mają coś do roboty. Doskonale. Mhm. Dobra, ten oddział wrócił. Jednak postanowił walczyć dalej. To niech stoi tutaj. Dobra, skoro jazda tak szybko nam panikuje, to ona będzie po prostu wspierać linię piechoty. Oj, widzę, że wy dalej tutaj gdzieś tutaj walczycie. Do tyłu, do tyłu, panowie. Nie męczyć się z nimi. Wy również się cofnęliście. Chodźcie tutaj, może będziecie coś tam strzelicie przy okazji.
Okej, czy coś złamaliśmy? Nie, ale jak to wygląda procentowo? No już połowa poszła, połowa poszła. Fajnie by było jakby...
The enemy king lies dead, slain by our brave soldiers.
Doskonale. Nie wiem, co król robił u nas na plecach, ale spoko.
Attack while his men mourn their loss.
Czy on gdzieś tutaj się wbił? Chyba nie, chyba nie. A jednak się wbił, bo widzę, że ci się przegrupowali. Dobra, no to, to, to bardzo dobrze. Gdzie wy mi umieracie? O matko, no naprawdę, przecież mówiłem wam, żebyście się wycofali. No dobrze, no dobrze. Um, wy również gdzieś tutaj chodźcie. Co to są? Arkebuzerzy. A wbij się w tych arkebuzerów, może nóż widelec ci wejdzie. Okej. Strzelaj może tutaj teraz. Albo nie, cały czas tutaj w ten środek, gdzie jest najwięcej tych, tych yy, gałganów. Okej, a fuck, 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 nie zauważyłem. Dobra, atakujemy, atakujemy, wy do tyłu. Dobra. Eee, doskonale, wy do tyłu, was możemy nawet przestawić na tą okazję, okej. Eee, was również gdzieś tutaj.
I pray the course of this battle changes, because defeat seems almost certain.
To będzie niegłupie. No co ty gadajesz? Dajemy radę, dajemy radę, naprawdę jest nieźle. Okej. Okay. Strzelaj może teraz tutaj. Doskonale. Gdzieś ta moja jazda, bo ta jazda moja gdzieś tutaj ginie niepotrzebnie. Do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Only half the enemy force remains.
Właśnie, połowa sił przeciwnika została jeszcze, czyli jest naprawdę, naprawdę świetnie.
The battle seems to be swinging in our favor. From such tidings does victory emerge.
Doskonale. Widzę, że zaczęli uciekać. To bardzo dobrze. Jeszcze pojedyncze siły. O, widzę, że tu pełno muszkieterów idzie, więc... Tfu, pikinierów, więc tych pikinierów trzeba się pozbyć. Jeden oddział kawalerii straciłem, widzę. Ale nie jest fatalnie. Czy wy dajecie tutaj radę z tymi panami? Równowaga sił. A strzelajcie w nich. Wy również coś tu macie? A wy w tamtych strzelacie. Dobra, to strzelajcie w tamtych. Doskonale. Yy, bardzo źle by było, jakby oni doszli, więc yy, weźcie ich. O, doskonale, oni zaraz się złamią.
The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours.
Tak, zaraz się złamią. Widzę, że tu znowu na prawą flankę coś szykują, ale powinno być dobrze. Powinniśmy dać radę, powinniśmy dać radę. Mhm. Przynajmniej widzę, że ich generał się wycofał do miasta, ucieka. A nie, my go zabiliśmy, to jest taki zwykły jeździec jeden. Dobrze, dobrze, nie jest źle, nie jest źle. Okej. Myślę, że moją jazdę możemy troszeczkę cofnąć, bo tu coś do nich idzie. Arkebuzerzy, oni uciekają, jedni a szarżują. No dobrze, no dobrze. Okej, o co mi chodziło? Pikinierzy zła, złamani, ten duży oddział pikinierów został złamany. Okej, teraz strzelaj tam sam środek. Środeczek sam. Okej, ci złamani, złamani, doskonale. Wy możecie ustawić linię, możemy nawet powoli zacieśniać tutaj e, pierścień. Okej, wy również tutaj się ustawcie z powrotem na porządną linię. Doskonale. Co my tutaj strzelamy? Arkebuzerzy, arkebuzerzy, a wjedź w nich, a wjedź w nich. Co tam? Nie zaszkodzi, nie zaszkodzi. Skoro już się tak ładnie ustawili. No cholera, znowu jacyś pikinierzy mi tu lezą. Kto ich zapraszał, kto ich chciał, nie mam pojęcia. Ale znowu idą, znowu idą, może się złamią, może nie dojdą.
Okej, tu się wbiliśmy. Ci uciekają do tyłu, do tyłu, bo na, nasi w was strzelają tutaj, widzę po pleckach. Dobra, złamani, złamani, to dobrze. Możecie w tych strzelać. Mm, tu widzę, że tych akebuzerów, bo oni cały czas strzelają. Tutaj była niezła sieczka, zobaczcie, ile ich zginęło. O matko, to było piękne. Jestem, aż sprawdzę, ile te, te, te działa poniszczyły, znaczy zabiły przeciwników, bo naprawdę, naprawdę zrobiły swoją robotę. Okej, wy tutaj stoicie. Eee, czy my chcemy się wbijać? Nie, poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy na przeciwnika. Dobra, widzę, że możemy to przyspieszyć, bo on już chyba nic więcej nie, nie wykombinuje. Chyba. Zobaczymy. Dobra, no, niech na razie tam stoją. No jeżeli można tylko cele zmieniać naszym działom. Dobra, przyspieszmy to. Tutaj może... Już chyba wszyscy uciekają. Tu widzę jeszcze jakiś jeden oddział do, do, do Gorywa. Trzeba mu pomóc, bo chyba zaraz ucieknie sam z siebie. No właśnie. Dziękujemy. Do tyłu. No, widzę, że jednak wrócił. Lekka rajtarnia wróciła. Trzymają się skurczybyki. Złote doświadczenie. To lubię, to lubię. Ale trzeba ten oddział przetrenować. Ten bo niekoniecznie, ale ten drugi trzeba. Okej. No, wybicie. To jest jeden oddział. Są pikinierzy? Nie, muszkieterzy sami. Może wbić się w nich kawalerią? Nie, bo jeszcze moi dostaną. Ale możecie podjechać. Czy on siedzi w mieście, czy on wychodzi? Halo, halo, co, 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 co to jest? Aha, bo on dopiero wraca. No dobrze, dobrze. On musi wychodzić z miasta. On wraca do miasta, przegrupowuje morale i potem wychodzi jeszcze raz. Więc y, nie jest źle. Dobra, już ile można czekać? Wbijmy się w nich po prostu. Może wy nie strzelajcie, bo to zaboli naszych. Okej, doskonale. Powinni być złamani. Właśnie, uciekają.
It is unwise to praise the day before sunset, but our men are winning the battle and forging a worthy victory.
Pięknie, naprawdę pięknie. Do tyłu. A może teraz na tą stronę dla odmiany, ale możecie wznowić ostrzał. Coś, coś tam macie, to strzelajcie. Yy, I chyba widzę, że... Tak, to, to, to czego się obawiałem. On siedzi w mieście, nie chce wyjść. Hmm. A dlaczego, to nie mam pojęcia. Chyba żebym go jakoś kawalerią skusił. Czy możemy tutaj podejść na jakoś szybko? Halo, halo? Czy otworzą się bramy? Nie, nie otworzę im bram, bo nasi stoją. Ale chyba go wywabiłem. Tak, ruszył z miasta, idzie, idzie z miasteczka. Dobra, możemy się cofnąć, bo zaraz zacznie... Balisty zaczną do nas strzelać, jak on podejdzie bliżej. Dobra, o to chodziło. Bo czasami jest tak, że komputer właśnie, zwłaszcza jak gramy na jakichś modyfikacjach, że komputer buguje się w mieście i to jest e, bardzo częste. Okej, wszyscy ruszyli? Tak, wszyscy ruszyli, doskonale. E, musimy po prostu wytłuc te pozostałości. Dojechali? Nie, nie dojechali. <laughs> A jeszcze ośmiu zostało. No nieźle, nieźle. Jakiś, jakiś budynek został uszkodzony. No szkoda. Dobra, akebuzerzy idą, jeszcze ostatki sił. Fajnie było, jakby wszyscy już stąd wyszli. Naprawdę, a nie tu pojedynci pikinierzy stoją i co oni sobie myślą.
Dobra, weźmy może kawalerię. E, kawalerią to przyspieszmy.
It is unwise to praise the day before sunset, but our men are winning the battle and forging a worthy victory.
Może wejdziemy do miasta, się załapiemy na wejście do miasta. Halo, halo, otworzy nam ktoś? Halo, halo, czy jest ktoś w domu? Nope. Nie ma nikogo, nikt nam nie chce otworzyć, więc cofamy się. Niestety. Niestety nie chcą nam otworzyć. No dobra, skoro komputer tak gra, no to cóż, no ja wytnę ten moment, no bo nie mam zamiaru właśnie się pchać do miasta na siłę, on musi wyjść, chociaż teraz jakbym tutaj wszedł, otwarte bramy są, a jednak nie, a jednak nie, a jednak, no dobra, nie zdążę, dobra. To widzimy się za chwilę, jak już ugramy tą bitwę.
By the Lord above, our foe has been much humbled.
Okej, już jestem, bitwa została wygrana, w końcu się poddał, nie wiem na jakiej <laughs> zasadzie, ale w końcu się poddał.
Let all who remember this day remember it as the day of our most glorious victory.
Straciliśmy trzystu trzydziestu ludzi, chciałem tylko zobaczyć, ile nam um, ale nasze działa wykończyły przeciwników, serpentyny. E, chwila, to jest, która to jest różyczka? Straty zadane. Jedna serpentyna zadała nam dwieście dwadzieścia trzy, a druga sto osiemdziesiąt trzy. No dobrze, no dobrze, nieźle, nieźle. E, dużo kawaleria nam zabiła. Mhm. Niektórzy nam po zero, ale to byli ci pikinierzy, którzy stali tam na prawej flance i nic nie robili. Dobrze, dobrze, no, ładna bitwa. E, frakcja Kurlandii powinna przestać istnieć w tym momencie. Ta armia powinna stać się buntownicza. Jeżeli dobrze pójdzie, to pójdzie w ogóle ta armia na Litwę.
We show little mercy.
Okej, oczywiście możemy zunicestwić, a złupimy sobie, bo to jest chyba nasza religia, z tego co pamiętam.
They deserve none.
Oho, widzę, że Polscy jakąś armię tutaj, Polacy jakąś armię tutaj zgromadzili.
This is not good. The enemy have laid siege upon us.
E, oczywiście sobie z nią poradzimy. Oho, i czeka nas od razu druga bitwa. Hmm, Kołobrzeg. Hmm. Ciekawe, myślałem, że do nas nie wyjdą. Niewielkie siły. Czy my chcemy to rozgrywać? O, spróbujmy na autozapisie, bo już nie chce mi się drugiej takiej samej bitwy rozgrywać. Zróbmy na autozapisie, znaczy na zapisie i zobaczymy, czy automatycznie zdecydowane zwycięstwo. Dobrze, pięknie. Bo to byłaby taka sama bitwa, znów byśmy stali tam jakieś malutkie siły.
We tore them apart, my lord. Victory!
A możemy zunicestwić, bo widzę, że są jacyś niezadowoleni.
They stood no chance. I have silence.
Eee, kolejny generał, oczywiście poproszę go. On jest w Edynburgu. Czy my... O, widzę, że ktoś się przestraszył na naszej armii. Nieporządek wśród, wśród cywili, doskonale. Relacje pogorszone z Imperium Osmańskim. No niestety. Wieści rodowe. Zam- o, zamordowali mi go! On zginął!
Yes!
Mm, cholera. Co to był? Leonard Bezlitosny. A to był ten kozak, cholera jasna. No niestety, niestety straciliśmy zajebistego generała. Mm, Litwini, Polacy za to... No właśnie, państwo zniszczone, Kurlandia i Semigalia, doskonale, armia stała się buntownicza. Polacy i Litwini zapłacą mi za tego generała. Oj, zapłacą, zapłacą. E, dobrze, co ja chcę zrobić? Ja chcę zrobić coś takiego, że...
Your orders, noble one.
Mm, chciałem w końcu połączyć jedną porządną armię.
We march. Command me. Yes, merging army.
Doskonale, ta armia pójdzie teraz sobie na Wrocław.
We will engage them honorably. Command me.
Druga kwestia to jest taka, że łączymy teraz tutaj jakąś porządną armijkę, klecimy.
Bringing our troops together. Yes.
Mhm, tutaj poproszę.
Move out. We march no further today, Lord.
Z Krakowa bym chętnie zabrał tych żołnierzy, ale widzę, że oni są potrzebni tutaj. Tutaj mamy tych oddział, tutaj widzę, że coś znów podeszło pod nas.
I seek an honorable engagement, dear foe. Name thy enemy, Lord.
Ojej, bardzo niezadowoleni, bardzo niezadowoleni, bardzo.
Command me. Let me strike, my lord.
Widzę, że potrzebują generała w mieście, ewidentnie chcą mieć generała w mieście.
Speak it out.
E, o, widzę, o, widzę, że to pomogło.
As my lord wills, we march to battle.
Dobrze, dobrze. E, to na razie się cofnij tutaj.
The day is ours, Lord. The enemy are beaten.
Postaramy się sklecić kolejną armijkę jakąś.
March, my lord.
Może was wyślemy? Dobrze, dobrze, nie jest źle.
Learning an honor to serve.
Mm, tego pana bym zabrał.
Orders.
Czy oni są niezadowoleni, bo... Aha, bo podatki były duże. Dobra, budujmy tutaj budynki dla zadowolenia, skoro oni tak się buntują przeciwko naszej okupacji.
Orders. Command me. Move out.
Dobra, nie jest źle. Jako taka armika tutaj jest, ona będzie tutaj operować na południu, będzie Polaków odpychać, bo na razie nie chcę iść dalej na południe, w sumie te trzy osady jeszcze by było fajnie zająć, tutaj kozacy by stanęli na granicy, to byłoby niegłupie.
Merging our forces, honorable lord.
Um, Drohiczyn znów się buntuje, nie wiem jak ja mam zaradzić tym buntom, on skończy całkowicie się mi zbuntuje. Tutaj o, tu możemy zmniejszyć podatki. Możemy jazdę. Pospolite ruszenie. A, pospolite ruszenie możemy, ciekawe, ciekawe. Okej.
Yes.
Okay. Ta armia może udać się i zająć tą osadę.
Yes, this is where we shall meet the enemy.
Um, członek dynastii, jedna osada mniej, jeden generał mniej.
Yes, my lord. Lay Lord, we are victorious.
Mój generał za twojego generała. Okej, możemy unicestwić tą osadę, doskonale.
Noble Lord, we have conquered.
Naprawimy sobie, zbudujemy kościółek, jak ja to lubię robić. Opór jest daremny. I co więcej, naprawimy tą osadę. Widzę, że tu mogę piękne rzeczy rekrutować. Od razu rekrutuję co się da, skoro możemy. Mamy, nie, nie, kupca ja nie chcę, kupca ja nie chcę. Nie mamy co czym handlować. Poproszę za to. Religia jest w porządku. Chciałbym muszkieterów tutaj werbować, bo to jest nasza religia, więc będzie bardzo ładny ośrodek handlu.
Who do I face?
Ponadto chciałbym zostawić jeden oddział i wyjdę sobie stąd i zajmę dodatkowo tą osadę.
Orders. We shall send them to hell or worse.
Okej, witam was wszystkich z powrotem. Niestety, jak słyszeliście, znów się mod wysypał, ale był na szczęście autosave, więc powtórzyłem wszystkie ruchy. Eee, tak, wszystkie ruchy teraz pójdziemy na tą osadę.
Who do I face?
I tak już miałem kończyć odcinek, w ostatnim momencie mi wysypało.
Yes. We march on our victims.
Eee, weź mi to oblegaj, tu jest niewielki garnizon, ale mamy bardzo nadwątlone siły, nie chcę tego tracić.
Now we have them. We lay siege.
A jeszcze tylko tutaj zapomniałem naprawić sobie murów, dodać do budowy strzelnicy, dać do rekrutacji działa oraz dwa oddziały lekkiej rajtarni.
We have them trapped here, my lord.
Ok, to wszystko zrobiłem w poprzedniej turze, ten pan tutaj sobie stał.
Let me strike, my lord.
Dobra, zajęliśmy też Kołobrzeg. Kołobrzeg zajęliśmy, możemy tutaj zbudować... Czy coś się stanie, jak stąd wyjdę?
Who do I face?
Na przykład zostawię ci tych pikinierów, tych miejscowych.
Command me.
Okej, dobrze, nie jest źle, nie jest źle.
Excellent.
Widzę, że on jest zadowolony.
This is a perfect ambush position.
Drogi tutaj przede wszystkim chciałem zbudować, bo to jest prowincja, która łączy Szczecin, Gdańsk i tak dalej.
Name thy enemy, lord.
Ten pan pójdzie sobie To jest moja ziemia? Tak, to jest moja ziemia, ale tutaj nie ma przejścia, trzeba iść naokoło niestety, więc pójdziemy tutaj, połączymy się z tą armią i tu będzie kolejna operacyjna armia. No coś skleciliśmy, ta armia idzie na Wrocław oczywiście. Tutaj mamy armię, która nam zabezpiecza przed Polakami i Litwinami. Mm, tą armię cofniemy albo pójdziemy na Mińsk, zobaczymy. Na pewno będziemy tutaj łupić. Przydałby się tu generał, co prawda. To będziemy oblegać, może w następnej turze zaatakujemy. Mm, nie mam już hajsu, myślę, że ta armia... Ta armia tutaj będzie stać i na razie będzie nic nie robić. Nic nie będziemy nią robić. No dobra, ale wam tutaj, tak jak mówiłem, podziękuję za uwagę i do zobaczyska. Cześć, trzymajcie się, na razie.